Witam na moim kanale Wróżka Ada i zapraszam dzisiaj szczególnie wszystkie osoby urodzone w znaku Panny. Dla Was, drogie Panny, a właściwie też i dla siebie, ponieważ jestem zodiakalną Panną, za chwileczkę zrobię czytanie na czerwiec 2023 roku. Jest to, jak wszystkie tutaj czytania na kanale, horoskop ogólny, więc nie z każdą osobą może rezonować. Zatem wybierzcie to, co z Wami, co Wam odpowiada, co z Waszym życiem jest spójne, co jest dla Was znajome w jakiś sposób, a resztę po prostu zostawcie. Nie przejmujcie się tym absolutnie. Zachęcam do zajrzenia na moją stronę www.wrozkaada.pl, ponieważ znajdziecie tam informacje na temat usług, które świadczę, bo nie tylko <clears throat> czytania kart tarota i kart wyroczni, ale również inne usługi <laughs> takie magiczno-ezoteryczne, a także możecie dowiedzieć się więcej na temat tego, kim jest wróżka Ada. Dlatego zachęcam do zaglądania na moją stronę i kontakt przez formularze tam znajdujące się na niej. Najpierw sobie oczyszczę przestrzeń, karty, również siebie, żeby tylko dobre energie tutaj do nas przychodziły i żeby to było z korzyścią dla wszystkich osób, które będą w swoim czasie oglądać i słuchać tego czytania. Na początek poproszę karty wyroczni, żeby uchyliły rąbka tajemnicy, co może być tłem czerwca dla panien, jakie mogą kierunki tutaj się pojawiać, jakie wyzwania, jakie możliwości, na co zwrócić ewentualnie uwagę. Wszystko, co panny powinny wiedzieć na czerwiec 2023 roku.
Co też panny mają wiedzieć na czerwiec 2023? Bardzo fajna karta. I to jest nasza ziemska energia, ponieważ panna jest znakiem ziemskim i dla nas to, co materialne, to, co stabilne, ale też to, co przewidywalne w dużym stopniu, jest bardzo istotne. I te karty mówią Wam i nam, znaczy i mnie, <laughs> że czerwiec będzie takim miesiącem faktycznie, powinien być takim miesiącem bardzo, bardzo udanym. Na co ja się już od razu cieszę. Ta karta Ziemi pokazuje, że te sytuacje, te historie, te sprawy dotyczące tego ziemskiej sfery życia panien, one będą istotne. One nie tylko będą istotne, ale one pokażą pannom, że panny mogą przyciągnąć do siebie, bo to jest karta z kolei przyciągania, że panny mogą przyciągnąć do siebie bardzo dużo dóbr, zwłaszcza materialnych, ale nie tylko. Więc jeżeli, drogie panny, wcześniejsze miesiące nie obfitowały aż tak bardzo w jakiś dostatek materialny, powodzenie zawodowe, czy też finansowe, biznesowe, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że czerwiec to wynagrodzi. Ale tutaj trzeba też myśleć właśnie w taki sposób, co ja chcę osiągnąć. Na takiej zasadzie, jak prawidłowo powinny być konstruowane afirmacje, a mianowicie, jak się będziesz z tym czuła, droga panno, kiedy to osiągniesz. Czyli i to jeszcze w formie takiej, że to już się dzieje, a więc jestem bogata i mogę na przykład, czy wyjeżdżam na wycieczkę taką i taką i jest to dla mnie bardzo ważne, bo albo cieszę się z tego, że mogę sobie kupić to czy tamto, niezależnie od tego, czy to są małe czy duże sprawy, albo na przykład mogę wyremontować mieszkanie, albo zapłacić za samochód, który mi się już od dawna bardzo podoba. Tego typu rzeczy. To również może dotyczyć tego, że mam pracę, która wreszcie przynosi mi bardzo duże i adekwatne do moich potrzeb Finanse, ale też może dotyczyć spraw bardziej ogólnych, czyli ze wszystkich źródeł znanych i nieznanych płynie do mnie bogactwo i obfitość i przynosi mi to niezwykle wielką frajdę, chociażby takie. I nie skończy się na, jeżeli będziecie odpowiednio afirmować i starać się przyciągnąć to bogactwo, to nie skończy się tylko na materialnej stronie waszego życia, bo tutaj mamy też bogactwo świata podwodnego, a de facto jest to bogactwo różnego rodzaju zdarzeń, ale przede wszystkim spraw uczuciowych. Podwodne życie mówi tak naprawdę o życiu emocjonalnym. I również to życie emocjonalne będzie bogate w różnego rodzaju wydarzenia, zdarzenia, które sprawią Wam bardzo dużą radość i poczujecie, że nareszcie żyjecie, że nareszcie też ta sfera emocji, sfera relacji i bogactwo tych relacji i emocji będą Waszym udziałem, zwłaszcza w czerwcu. Możliwe, że też dzięki temu poczuciu bogactwa, ale również może też dzięki jakiemuś splotowi wydarzeń, które przyjdą do Was, drogie panny, w czerwcu, poczujecie się na tyle umocnione, wzmocnione, poczujecie się na tyle stabilnie, że w sprawach dotyczących albo uczuć, albo jakichś spraw życiowych, czy też spraw zawodowych, czy też jakichkolwiek innych, w których na przykład do tej pory nie czułaś się, panno, pewnie, żeby powiedzieć, co myślisz, albo żeby wypowiedzieć swoje zdanie, które może stać w opozycji do innych osób, do zdań innych osób, to Ty w czerwcu nabierzesz tej odwagi, nabierzesz tej pewności siebie, tej stabilności i ta karta mówi, że świat usłyszy Twój głos. I mów jasno i głośno to, z czym się zgadzasz, na co się nie zgadzasz, gdzie są Twoje granice, czego chcesz, a czego nie chcesz, na co sobie nie pozwolisz, albo na co możesz sobie pozwolić, albo inni mogą sobie w stosunku do Ciebie pozwolić. Zwłaszcza jest to ważne dla tych panien, które Biorą na siebie zbyt dużo obowiązków, jako typowe pracusie i bardzo albo nadodpowiedzialne osoby, a często ta odpowiedzialność panien z jednej strony może być wykorzystywana, a z drugiej strony, bo i taką może troszkę gorszą stronę mają panny, że to nadmierne poczucie odpowiedzialności czasem służy też poczuciu kontroli, bo panny bardzo lubią mieć kontrolę nad otoczeniem, nad życiem i dlatego nie lubią spraw niezałatwionych, nie lubią spraw nieprzewidzianych i czasami wyręczają, mają tendencję do wyręczania innych osób, czyli tak naprawdę brania na siebie odpowiedzialności nie za siebie, ale właśnie po to, żeby jakieś sprawy znalazły swój finał, bo tylko wtedy mają pewność panny, że coś zostało dopięte na ostatni guzik, a to panny bardzo lubią. Przy czym to nie jest dobra cecha, bo uczy innych z jednej strony, że nie muszą brać odpowiedzialności za swoje wybory, za konsekwencje też braku swoich działań, a pannie przysparzają dodatkowych obowiązków. Także panno, naucz się mówić własnym głosem, naucz się mówić tak, ale też naucz się mówić nie. To będzie bardzo cenne dla Ciebie, po to, żeby wreszcie przyciągnąć do siebie to, co naprawdę jest dla Ciebie istotne, dla Ciebie i tylko dla Ciebie. A jak się to będzie manifestowało w rzeczywistości, to zaraz zapytam karty Tarota. I na początek zobaczmy, co w sferze pracy, finansów właśnie i materii, czyli tego wszystkiego, nad czym panny lubią mieć kontrolę i lubią wiedzieć, co je czeka. Proszę o informacje, jakie energie, jakie potencjały, jakie możliwości przyjdą do osób urodzonych w znaku panny w czerwcu 2023 roku w sferze zawodowej, finansowej i materialnej. Z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Siódemka mieczy, szóstka pentakli, księżniczka buław i księżniczka kielichów.
Tutaj jest jedna karta, która mówi wprost o sprawach materialnych, o finansowych. I ona mówi o tym, że panny w czerwcu możecie liczyć na czyjąś łaskawość, na czyjeś dobre serce, na czyjś gest po prostu, albo też na uzyskanie czy odzyskanie tego, co się słusznie Wam po prostu należy. Szóstka pentakli mówi o jakichś dodatkowych profitach materialnych. To może być jakaś premia niespodziewana, niespodziewana wypłata. Coś, co miałyście kiedyś obiecane albo co było w umowie, ale czego jeszcze nie udało Wam się uzyskać, to przyjdzie do Was w czerwcu. Także to może być jakaś propozycja współpracy, coś, co na przykład spowoduje, że będziecie mogły zainwestować te odzyskane czy uzyskane pieniądze w coś, co jest dla Was szczególnie ważne. I dzięki temu możecie zacząć planować działania, bo księżniczka w tej talii, czyli paź buław, mówi o tym, że Wy się będziecie uczyć, jak na nowo zarządzać. Jak na nowo zarządzać tym swoim budżetem. Dlatego, że Wy bardzo chcecie spełnić jakieś swoje marzenie, które właśnie jest tą taką rybką w kielichu, na którą patrzycie z utęsknieniem i z taką może troszeczkę nawet i naiwnością, ale dlaczego nie? Bo to jest to, co chcecie przyciągnąć. To, o czym marzycie, czego pragniecie. To, czego chcecie, żeby Wam się ziściło, spełniło w tych sprawach materialnych. Więc tak jak mówiłam, to mogą być jakieś nowe inwestycje, to może być tych pieniędzy, wyłożenie tych pieniędzy na coś, co właśnie już od dawna przyciąga Wasz wzrok, karmi Wasze marzenia, tylko brakowało tego takiego czynnika, który spowodowałby, że to marzenie będzie w zasięgu Waszej ręki, spełnienie tego marzenia, czy też tego celu. Pamiętajcie też tylko o tym, żeby nie oszukiwać siebie samych albo nie dać się oszukać w drodze do realizacji tych celów, albo też w tej realizacji tych zobowiązań czyichś pieniężnych albo w tym, co możecie odebrać jako na przykład premię, albo że to jest bardzo dobra oferta współpracy, a tak naprawdę to bardziej służyłoby komuś innemu, a nie Wam. Zatem czytajcie wszystkie zapisy umów, wszystkie zapisy darowizny, czy jakichkolwiek umów o współpracy, o jakimś, no, tym, co może do Was przyjść finansowego, żeby po prostu nie dać się wyprowadzić w pole. I nawet jeżeli by to miało według Was opóźnić trochę spełnienie tych Waszych marzeń i rozpoczęcie działań już konkretnych, to nie bądźcie naiwne, bo paziowie i paź buław i paź kielichów to są takie dość naiwne, bo to są młode bardzo energie, które muszą się jeszcze wiele, wiele nauczyć. Spójrzcie na to wszystko, jeżeli będziecie mieć chociaż cień wątpliwości co do tych spraw materialno-zawodowo-finansowych, to spójrzcie na to ze swoją taką bardzo praktyczną umiejętnością rozważenia za i przeciw, bo to potraficie, panny. I nie bójcie się powiedzieć tak, albo nie bójcie się powiedzieć nie. Nie bójcie się wyrazić swojego zdania. Nie bójcie się powiedzieć, dlaczego tak mało, dlaczego tak późno, gdzie są odsetki, a co na przykład możesz mi zaproponować więcej. Albo na jakich zasadach mogę ja Tobie oddać to, co mi teraz niby to pożyczasz bez procentu i na gębę przysłowiową. Także zadbajcie o szczegóły, bo często właśnie diabeł tkwi w tych szczegółach. Więc o to po prostu zadbajcie. Zobaczmy teraz, o czym powiedzą karty Tarota, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, relacyjne. Co w uczuciach, co w relacjach panien w czerwcu 2023 roku, jakie możliwości, jakie energie, jakie osoby, jakie wydarzenia tutaj może przedstawić tarot dla panien.
Dziesiątka buław, trójka buław, czyli ogniście. Bardzo ogniście. O, kolejna buława, szóstka buław. Ogień, co prawda, to nie jest twój żywioł, droga panno, tylko właśnie ziemia, ale jednak tutaj coś musi być na rzeczy, skoro aż trzy karty są z żywiołu ognia i działania. Zobaczymy, jaka jest czwarta karta. I czwarta karta również nie jest z żywiołu ziemi, tylko to jest czwórka mieczy. A zatem będzie ogniście, będzie energetycznie, będzie się dużo działo i być może właśnie to bogactwo tego podwodnego świata, to bogactwo zdarzeń, wydarzeń, działań osób w świecie relacyjnym i uczuciowym, to jest właśnie to, co będzie bardzo istotne. Bo przede wszystkim tutaj myślę, że najważniejszą kwestią jest to, że możecie się czuć właśnie przeciążone tym, o czym mówiłam, że Wam po prostu inni wkładają różnego rodzaju obowiązki, zobowiązania na Wasze barki. I Wy, drogie panny, w czerwcu poczujecie najprawdopodobniej ogromny ciężar właśnie tych zobowiązań. I możecie się czuć nie tylko przeciążone, ale w pewien sposób w takiej pułapce myślowej, że ale jak to, no ja nie dam rady, ja, która zawsze pierwsza się wyrywałam do robienia czegoś, do wyręczania kogoś w jakichś właśnie obowiązkach, ale też biorąca odpowiedzialność za czyjeś złe wybory, za czyjeś potknięcia, za czyjś zły humor. To ja po to, żeby właśnie było miło, sympatycznie i żeby wszyscy się kochali, bo też panna jest taką bardzo rodzinną osobą, no to tego trochę się tutaj już za dużo nazbierało. I Ty właśnie możesz być w takiej pułapce myślowej, droga panno. I teraz jest czas, żeby Przemyśleć sobie, co ja mogę, a co wręcz powinnam odpuścić sobie. Ty nie musisz w czerwcu grać roli dobrej cioci, czy dobrego wujka, czy też milutkiego partnera, czy partnerki. To się skończyło. To się skończyło, bo ty masz zwyczajnie dosyć. Tylko bardzo często nie chcesz się do tego przyznać, dlatego siedzisz i myślisz, co tu zrobić, jak to powiedzieć, albo jak tego nie powiedzieć, a żeby się jednak stało. A więc ta karta tego mówienia pełnym głosem, żeby świat Ciebie usłyszał, droga panna, to jest właśnie ten czas. Naucz się mówić tak, naucz się mówić nie. I zrzuć to, co jest nie twoje. Przestań siedzieć i zastanawiać się. Rusz do działania. Powiedz innym, że bardzo ich kochasz, ale czy lubisz, ale nie możesz wszystkiego za nich robić. Ty musisz zobaczyć, przyciągnąć wręcz do siebie tę perspektywę czegoś nowego, jakiegoś nowego horyzontu, do którego ty chcesz zdążać. Bo na tym horyzoncie masz tutaj żaglowiec, który płynie gdzieś tam daleko i ty wiesz, że twoja droga właśnie też gdzieś tam powinna popłynąć i zobaczysz, jak bardzo się wzbogaci, mimo twoich obaw, które się z pewnością pojawią. Ale zobaczysz, jak się może wzbogacić twoje życie uczuciowe, jak ty, jeżeli nie będziesz zajmować się sprawami innych, albo łagodzić wszystkiego, tak uklepywać, żeby było ładnie, pięknie, ślicznie, jak to spowoduje, że ludzie, którzy może z początku się zdziwią, że ale jak to? Ta panna taka solidna, taka obowiązkowa, taka właśnie i taka co należy, co nie należy, że ona nagle pokazuje swoje inne oblicze, bardziej zwariowane, bardziej takie, a co mi to tam zależy, rób jak, ja ci radzę, rób jak chcesz, nie? To jest taka rada pod tytułem radź sobie sam czy sama. Zatem właśnie to puszczenie tego poczucia obowiązku spowoduje, że twoje życie uczuciowe i twoje relacje z innymi mocno się na tym wzbogacą. Bo zyskasz czas, zyskasz energię właśnie do tego, żeby chcieć czegoś więcej, żeby przyciągać coś więcej, żeby poczuć radość z tego, że ludzie są po prostu różni. I to nie jest twoim obowiązkiem zażegnywanie konfliktów, godzenie zwaśnionych stron, bycie miłym za wszelką cenę. Nie, absolutnie nie. Nie jest to niczyja rola, a twoja tym bardziej nie. I zobaczysz, jak szybko uzyskasz tego typu działania pierwsze efekty, pierwsze zwycięstwa. Tylko nie bój się Zwłaszcza w tej sferze relacji, tej sferze emocji, zachowywać się inaczej niż do tej pory, bo przychodzi właśnie na to czas. I tutaj jest właściwa atmosfera do tego. Jest właściwa atmosfera. Możesz się czuć pewnie, pewnie jako osoba, pewnie, bo masz dobry grunt pod nogami. I ten dobry grunt to też jest ta właśnie Twoja odwaga do tego, żeby mówić za siebie, nie za kogoś innego. Tak więc do boju, droga panno, nie daj się oszukiwać, nie daj się wmanewrowywać, wmanipulowywać w coś, co nie jest Twoje, ani w sferze materialnej, ani tej niematerialnej, uczuciowej, relacyjnej. Zobaczysz, jakie to jest piękne móc być sobą i przynajmniej chwilowo dbać wyłącznie o siebie, ale to ma być taki zdrowy egoizm. Nie bój się. Ci, którzy Cię lubią, którzy Cię kochają, nie przestaną tego robić. Inni widocznie nie byli tego warci, żeby być razem z Tobą, czy podążać obok Ciebie, czy razem z Tobą przez życie. I teraz dla Was, drogie panny, zapytam w Waszym imieniu o radę, przesłanie od kart wyroczni. Poproszę o radę, przesłanie od kart wyroczni dla osób, które urodzone są w znaku Panny na czerwiec 2023 roku. Dobrowolne uwolnienie. Ponieważ ta karta rzadko pojawia się w tych czytaniach, które robię, bo najczęściej używam tej talii do czytań prywatnych, to przeczytam Wam, o czym ta karta jest, jakie jest jej przesłanie. Poddanie się boskiemu planowi, uwolnienie się od przywiązania do formy, zwłaszcza jeżeli coś nie jest tym, czego oczekiwałeś lub chciałeś, zostawiając miejsce na szczęście. Bo właśnie panny często są, ta ziemia to jest też często przywiązanie się do tej formy.
Czyli właśnie co wypada, czego nie wypada i tak dalej. Żeby być takim, tak jak to mówię, w bardzo dużym skrócie, nie chcąc nikogo oczywiście urazić, takim OM, czyli tak jak powinno to być, czyli to lustro społeczne, które Ciebie ocenia i mówi, czy tak dobrze wypadasz, czy tak źle wypadasz. Mniej ważna jest forma, tylko to, żebyś była szczęśliwa, droga panno. Dla każdego z nas istnieje boski plan. Działając w oparciu o tę wiarę, możesz odkryć, że Twoje intensywne pragnienie czegoś przekłada się na poczucie przywiązania i uprawnienia. Czy możesz teraz zanurzyć się w tym doświadczeniu i pozwolić, aby boski plan rozwijał się tak, jak chce w Twoim imieniu, bez ingerencji? Czy możesz być otwarty na otrzymanie tego, co jest Twoje, nawet jeśli nie jest zapakowane w pożądanej formie? Być może, jeśli zajrzysz głębiej, zobaczysz, że otrzymałeś idealnie dopasowany dar do swoich najbardziej autentycznych pragnień i potrzeb. Zatem uwolnij swoje pragnienia. Nie bój się pragnąć, nie bój się marzyć, nie bój się wysyłać wszechświatowi te zapotrzebowania, które w tobie są, do tego, żeby spełniać swoje marzenia materialne i żeby te marzenia o tej podróży w tym kierunku, w którym ty chcesz podróżować w sprawach relacyjnych, emocjonalnych, a nie dźwigać cudze ciężary. I niezależnie jaką to formę przyjmie, po prostu bądź wolny. Puść to, co nie należy do ciebie. Po prostu puść. I daj wszechświatowi, boskiemu planowi działać w twoim życiu. Tego Wam życzę i sobie też. Kochane panny, pozdrawiam.